Hej, o hej, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zapraszam Was na vlogmas numer 3. Tak jak widzicie, dopiero wstałam. Troszkę jestem zapuchnięta i powiem Wam, nie będę się dzisiaj malowała, bo się czuję po prostu bardzo, bardzo źle. I w ogóle zauważyłam, że jak się maluję i myję, później zmywam makijaż tym żelem z Ziai, no to niestety albo mi wysypuje, tak jak widzicie, i też bardzo, bardzo przesusza mi się skóra twarzy. No po prostu jeden wiór. To jakie jest uczucie bezpośrednio po użyciu tego żelu, to po prostu jest, wiecie, takie napięta skóra, nie? I wolę po prostu pokazać się bez makijażu, zresztą wiele filmów tak nagrywałam, niż potem mieć, wiecie, taką skórę przesuszoną. Zresztą no mówię, no nie czuję się dzisiaj najlepiej, więc no nie ma to sensu. A już było lepiej, już wiecie, wychodziłam na miasto, już wam tam nagrywałam i tak dalej, a teraz znowu tendencja spadkowa. Zobaczymy, co neurolog powie, ale oczywiście terminy są odległe, trzeba czekać. Co jakby jest zrozumiałe, bo problemy neurologiczne są powszechne. Niemniej, no nie mam wyboru, muszę czekać. No i nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, kochani, muszę iść jeszcze na rezonans głowy, ale to są takie koszty. Są takie kurde koszty, że to jest dramat. Rezonans z kontrastem. Jeszcze nie wiem, co to jest ten kontrast. To chyba coś podają do picia. Nie wiem, jak coś to się wypowiedzcie w komentarzu. 700 zł. No to kto ma takie pieniądze? No na pewno nie ja w tym momencie, także... Dopiero co, wiecie, wydałam kasę na laptopa, a teraz mi się zdrowie posypało. Bo wiecie, poczułam się lepiej i stwierdziłam, dobra, to jest ten czas, że mogę sobie pozwolić na wydatek 1000 zł. No i teraz taka sytuacja, ale dobra. Nie chcę wam tutaj marudzić, ale też nie chcę po prostu udawać, że jest fantastycznie, jak nie jest. No bo po prostu takie jest życie, że czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. A dobrze wiecie ci, co mnie dłużej oglądają, że u mnie po prostu jest różnie, no nie? I że czasami przychodzę do was bez makijażu i że się tego nie wstydzę, że staram się po prostu akceptować siebie taką, jaką jestem, taką, jak mnie widzicie w tej chwili.
Będę sobie popijać tu herbatę, bo akurat jest taka, wiecie, żeby mnie ogrzać troszeczkę. Także włosy mam jeszcze trochę pofalowane, bo wczoraj, no, myłam głowę, więc jeszcze tam jakiś skręt jest, ale niewielki. Mam na sobie sukienkę z Sinsaya i pokażę wam, i teraz mam też spódnicę do niej, pokażę wam, jak się skurczyła. I też tutaj chciałam po prostu was uprzedzić, że jak kupujecie, Boże, sorry, swędzi mi oko. Jak kupujecie kobitki sukienki w Sinsayu, to bierzcie to pod uwagę. To wam pokażę, jak to wygląda. O, teraz dobrze widać, <laughs> że ta sukienka jest praktycznie do tutaj połowy i normalnie jakbym ją ubrała samą, no to by już mi nie zakryła dołu. Także po kilku praniach, a prałam odpowiednio, w dobrej temperaturze i tak dalej, niestety się zbiegła. <laughs> Jak już tutaj siedzę przy stole, to przechodzę do kalendarza. Przechodzę do kalendarza standardowo, po kolei. Czekoladki, herbatki. Dalej nie mam zdrapek, no bo wiecie, nie mam siły iść do sklepu, więc musicie jeszcze poczekać <laughs> trochę, ale potem to wszystko nadrobimy. Co to dzisiaj trzeci? Trzeci numerek, czekajcie, może do was będę pokazywać, będzie lepiej. Trzeci numerek w kalendarzu czekoladkowym. Trzeci numerek jest tu. Pokażę wam bliżej do kamery. I teraz, moi drodzy, o tak będę otwierać. Jezu, czy ja dobrze otwieram? <laughs> Dobrze. I dzisiaj czekoladka. Jeszcze paznokci nie zrobiłam, a miałam na wczorajszym vlogu zrobić. Czekoladka z reniferem, ale słodka normalnie. Mega urocza. Także trafia z powrotem do kalendara. Na potem. I teraz herbatka. Ostatnio oglądam, nadrabiałam sobie vlogmasy, bo też chciałam po prostu się troszeczkę może zainspirować, poszukać czegoś nowego, ale jednak te vlogmasy mają zawsze ten sam rytm. I oglądałam właśnie tego Mirabuta, co wam pokazywałam. No i on właśnie ma takie, jakby to powiedzieć, takie cykle we vlogmasach, że jak otwierał kalendarz z herbatami, to miał takie specjalne intro śmieszne do tego i tak mi to utkwiło w pamięci, że jak teraz za każdym razem jak Ja właśnie otwieram ten kalendarz, to mi się przypomina ta piosenka od niego. <laughs> Także spoko, pozdrawiam, jeśli to jakimś cudem oglądasz. <laughs> Może ci ktoś doniesie, że wspominam o tobie. Kalendarz z herbatkami, bardzo ładnie ozdobiony. No i okienko numer 3. Dzisiaj jest herbata biała, pigwa z gruszką. Muszę czytać, <laughs> wiecie, do góry nogami. I dzisiaj w okienku są ozdoby świąteczne, choinka, jakieś łańcuchy. Także no widzicie, te okienka będą się różnić, także fajnie. Także kochani, mam już tą herbatkę. Musiałam na chwilę przerwać <laughs> nagrywanie. O Jezus, to moja fryzura dzisiaj. <laughs> No trudno, jest tak jak jest. To jest. W ogóle jeszcze kichałam przed chwilą, także czuję, że po prostu, że będzie ciekawie, bo też mi się zbliżają kobiece dni. Także... <laughs> Dobra, nieważne, będzie dobrze. Pokazuję Wam herbatkę. Biała pigwa, gruszka, miga mi bateria, muszę się pospieszyć. No i tą się parzy 80-90 stopni, 2-3 minuty. Także taka herbatka i kalendarz mentalny. Losujemy, losujemy, bo musimy się pospieszyć. Mamy karteczkę i czytamy. <coughs> Przepraszam. Czytamy karteczkę. Jaka jest najważniejsza rzecz, jakiej się nauczyłaś? O Jezu, gdzie ta ostrość? <laughs> Nie łapię. Jaka jest najważniejsza rzecz, jakiej się nauczyłaś? Wiecie co? U mnie to jest tak różnie, bo to zależy od etapu w moim życiu. Jest wiele takich rzeczy, które dopiero po czasie uświadomiam sobie, że są dla mnie ważne. Ale taka najważniejsza rzecz, której się nauczyłam, chyba żeby się nigdy nie poddawać, bo ilość ciosów, jakie ja dostaję, wiecie, tych różnych zdrowotnych i innych takich, co rzutują bardzo i siadają mi na psychikę, to dosyć mocno się to odbija i później są konsekwencje jakby w dalszym życiu. I po prostu przez to wszystko nauczyłam się, żeby się właśnie nie poddawać, żeby zawsze wstawać z kolan, żeby być silnym, chociaż tak jak mówię, czasami ryczę, czasami mam gorsze dni, ale zawsze sobie mówię, dobra, otrzep się, popraw koronę i do przodu, nie? Także tak myślę, że to bym obstawiała.
Bo tak naprawdę jeśli chodzi o takie umiejętności typu, nie wiem, zaradność, czy tam jakaś pracowitość, czy coś takiego, no to owszem, też są takie rzeczy, też to człowiek się tego uczy, ale jednak w moim przypadku, gdzie co chwilę, wiecie, takie różne rzeczy zdrowotne się dzieją, to jednak ta motywacja, żeby walczyć z tym wszystkim jest chyba najważniejsza, także to jest moja odpowiedź na pytanie. Możecie pisać w komentarzu, co wy myślicie. Ja tymczasowo kończę, bo muszę naładować baterię, także do potem. Dobra, kochani, jestem. Jest już wieczór, przyszłam sobie zrobić herbatę. Skończyło mi się opakowanie, więc otwieram kolejne. Taka jestem, wiecie, zapięta pod szyję, bo jestem już w piżamie i tak nie chciałam, wiecie, tak <laughs> przychodzić taka rozgogolona tutaj. Tylko przyszłam w polarku. To, co słyszycie w tle, to właśnie woda się gotuje i tutaj próbuję, tylko czekajcie, muszę tą gumkę z tego ściągnąć. Właśnie pamiętajcie zawsze o tym, że jak nosicie gumki tutaj na ramieniu, żeby właśnie tak za bardzo nie ściskać, bo podobno to zatrzymuje krążenie. O Jezu, ale widzicie bałagan za mną. Muszę troszeczkę, o może... <laughs> Może tak. Nie wiem, no nie chcę, żeby was tam raziło. Zresztą, no, kto nie ma poustawianych rzeczy w domu? Czy wszyscy żyją sterylnie? <laughs> Otworzyłam opakowanie, biorę torebkę. Ja na pewno na moim kanale zawsze pokazuję, a odsłonię, dobra. <laughs> Zawsze pokazuję, jak jest. I nigdy tam, wiecie, nic specjalnie jakoś szczególnie nie staram się jakoś, Boże, wysprzątać tak mega, żeby nie wiadomo co. Tylko tak, wiecie, tak trochę, żeby było w miarę schludnie. Dobra, czy ta woda się zagotowała? Zagotowała się. Powiem wam tak, pół dnia przeleżałam. Bo tak jak widzicie, po mojej twarzy pięknej, po prostu no wyglądam nie za ciekawie. Znaczy nie w kwestii urodowej, tylko po prostu chorobowej, można powiedzieć. A jeszcze czeka mnie, wiecie, okres, bo prawdopodobnie, no myślę, że jutro już dostanę. Także no, mój organizm w tym tygodniu taki wpierdziel dostał, że... Czekajcie, może tak wam pokażę. Taki wpierdziel dostanie mój organizm, że ojej. Nawet nie chcę myśleć, no ale trudno. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu, a jak mamy, no to się staramy, żeby to zmieniać. I ja właśnie się staram też, żeby jakoś w miarę to wszystko szło do przodu. No i kochani, co? Robi się herbatka. Ja się zabieram za krojenie kiełbaski, bo zostało mi pół kiełbaski tej z karczmy, tak? Pieczonej z karczmy. Mam jedną cebulkę. I zrobię sobie taką jajecznicę, bo wczoraj coś takiego robiłam i powiem wam, zasmakowało mi.
Bo potrzebuję coś takiego bardziej, wiecie, konkretnego, dużo białka, dużo tłuszczu, znaczy dużo tłuszczu, no w sensie tłuszcz, białko i węglowodany, tylko że nie mam chyba pieczywa. Nie, nie mam pieczywa. Także no, wiecie, chcę się tak wzmocnić, bo ogólnie no mało co jadłam. Bo nie mam za bardzo właśnie apetytu, tak jak wam mówiłam i no i po prostu muszę kombinować tutaj, żeby to wszystko, wiecie, jakoś unormować. Także biorę sobie noża, może jeszcze kapcie ubiorę, także poczekajcie. Kapcie, bo nie odkurzałam podłogi. Muszę zaraz się za odkurzanie jeszcze wziąć, ale to już jak zjem, jak wiecie, będę miała troszkę więcej krzepy, ale myślę, tak sobie powiem wam, skupiłam się na sobie, oglądałam vlogi, nadrabiałam i oglądałam właśnie Edit Vlogs. Pozdrawiam cię, Edytka, jeśli mnie oglądasz, bo nie wiem, czy dalej mnie oglądasz na YouTubie. To cię pozdrawiam z tego miejsca, bo oglądałam właśnie twojego vloga, jednego z ostatnich, i tam powiedziałaś po prostu, że odpalasz sobie kominek i zajmujesz się jakby sobą i skupiasz się na sobie, żeby przemyśleć jakby własne takie rzeczy. I ja takie coś zrobiłam. I powiem wam właśnie, wyciszyłam się, zdrzemnęłam się, przemyślałam sobie parę spraw i doszłam do wniosku między innymi, że to, co muszę w przyszłym roku zmienić w sobie, żeby przestać cały czas się starać zadowalać innych i skupić się bardziej na sobie, że trochę więcej egoizmu wprowadzić, tak trochę może to źle brzmi, ale żeby bardziej po prostu zajrzeć w głąb siebie i skupić się na naprawie siebie i na tym, co ja chcę. Bo wiecie, lata lecą i cały czas gonitwa za innymi ludźmi i imponowanie im i załatwianie ich spraw, to cały czas jesteście do tyłu ze swoimi rzeczami, tak? Więc ja postanowiłam po prostu, że w przyszłym roku chcę się zmienić i popatrzeć bardziej na siebie, tak nie ulegać, nie zgadzać się na wszystko, tylko muszę się po prostu też nauczyć mówić nie. O! I się tego trzymać. Także takie miałam przemyślenia, a druga kwestia jest taka, i też sobie możecie coś takiego zrobić, bo ja zauważyłam, że jestem chyba uzależniona od cukru. Bo teraz, kiedy mam te bóle głowy, no to robiłam sobie taki, można powiedzieć, detoks cukrowy i powiem wam, że czułam taki zjazd, bo teraz przyszłam do was z energią. A wcześniej po prostu cały czas chciało mi się spać, cały czas byłam zmęczona i zjadłam sobie połowę princesy. Chociaż tak wiecie, z rozwagą, bo nie chciałam znowu mieć ból głowy. Także troszkę sobie zjadłam.
I powiem wam, od razu mam więcej energii, także będę musiała glukozę zbadać też. Bo nie podoba mi się to, że wiecie, cukier ma aż tak znaczący wpływ na to, jak ja się czuję i czy mam energię, czy nie. Wiadomo, że to może być taki, wiecie, dodatkowy booster energii, ale to nie może być tak, że wy musicie zjeść jakiegoś batona, żeby normalnie funkcjonować, bo inaczej śpicie cały czas. Także no, badanka będą. Najważniejsze, że do przodu. Bardzo dużo wiadomości dostałam od was na Instagramie. Dziękuję wszystkim osobom, które mi napisały. Dziękuję tym osobom, które tutaj są w komentarzach, które przychodzą, i nowym, i stałym bywalcom. No, po prostu dziękuję wam. Naprawdę czytam te komentarze, nie zawsze odpiszę, ale czytam. Czasami odpisuję, jak mam czas. To piszę do was w komentarzach, ale fajnie, że wracacie, że widzę po prostu <laughs> po tych nikach, że cały czas te same osoby przychodzą, ale źle za mój wygląd, sorry, ale małe turbulencje <laughs> życiowe. Już sobie przeniosłam tutaj te pierniczki do kuchni, żeby nie zapomnieć ich dekorować, ale myślę, że to już we vlogmasie jakimś kolejnym. 7 minut już do was gadam, herbata stygnie, <laughs> muszę się za nią wziąć. Także kochani, co? Rozłączam się. Myślę, że to będzie na tyle w tym vlogu. Jeszcze myślę, że w inny dzień może Clean With Me wam dogram. Planowałam w tym vlogu to zrobić, no ale wiadomo, no nie udało się. Powiem wam, że tak mam teraz dużo miejsca w tej kuchni, że aż jestem w szoku, bo tutaj pokażę wam. Tutaj stał, tutaj w ogóle ściereczka się słyszy ze sprzątanie i stał tutaj taki wielki, wielki karton po telewizorze. Ja sobie myślę, nie no kurczę, no nie może tak być, że on tak stoi i zagraca tutaj to przejście. Więc się go pozbyłam, dałam go w inne miejsce. No i od razu jakoś tak lepiej, jakoś tak szerzej tutaj wygodniej się po prostu przechodzi. Tam choinka cały czas czeka. Tam są śmieci do wywalenia właśnie z tych wszystkich porządków. No to teraz o wiele lepiej to wygląda.
Hej, to znowu ja, Elf Edek. Przychodzę z kolejnym żartem na dziś. Także zanim zaczniemy, łapka w górę i subskrybuj. Do żony podczas naprawy sprzętu AGD. Kochanie, podaj mi śrubokręt. Gwiazdkowy? Nie kurde, wielkanocny. <laughs> Pa!